Moja opowieść zaczyna się po szkole. Akurat dowiedziałem się, że mam zagrożenie z przylki, ale mam wyjebane w zasady. Odpaliłem blanciora giganciora, by zrelaksować się i zwalić konia do mojej stepującej siostry. Włączyłem komputer i postanowiłem pobrać jakąś oldschoolową grę. Był to Minecraft. Wpisałem w przeglądarce Minecraft Premium Free. Wyskoczył link wspaniały darmowy. Pobrałem go na mój dysk twardy. Był zgwałcony straszliwie. Ale na ekranie pojawiła się ikonka Minecrafta Premium Free. Właśnie dostałem maila od mojej szkoły o treści, że w ubikacji szkolnej, w której błogosławiłem plebana, zatkała się rura od mojej spermy. Kanalizacja wybuchła. Teraz muszę zapłacić im 1500 zł. Panowie, życie jest przejebane. Już nie mam siły żyć. Kurwa, mam wyjebane na te życie, kurwa, zjebałem się, mam wyjebane, kurwa, na wszystko. Ty wszystko mi wkurwia, już będzie magik, będzie magik. Podejrzewam, że będzie magik za 2 lata. Ale zanim kiedyś skoczę z okna, kiedyś to powiem do mamy, żeby się nie martwiła. Bo niech zrobi to samo, co ja, bo to kurwa życie nie ma sensu. Dzięki wariacie, trzymaj się tam, żeby mama cię nie wyjebała z domu. Znajdź tam jakąś pracę, bo miło, że tam za 2000 czy za ile. Ale wiesz, no trzeba kurwa, bo to jest przymus. Bo stara wypierdoli z chałupy. Słuchaj, chodziłem na wózki widłowe do pracy. Tamtego roku w wakacje zarobiłem za miesiąc 193 godziny pracy, zarobiłem 1820, ale to i tak się nie opłacało. Zrobiłbym kurwa napad na bank. Panowie, robimy kurwa napad na bank. Wyjebane w te życie. Robimy kurwa napad na bank. Wspieram was w życiu. A koleś do mnie pisze w Tibii, że będzie mi matkę ruchał. Takie jest życie. Oby co byś nie powiedział, i tak będą ci matkę ruchać. Zajebałem się kurwa panowie. Nie mam siły odpisywać wam na Tibii, kurwa. Dobrze, że w tej Tibii jest opcja ignore, bo już kurwa byłaby katastrofa. Człowiek by się mógł wieszać na linie, kurwa. Panowie, trzymajcie fason, bo zginiecie w życiu. Trzeba trzymać fason, bo można kurwa wyjebać poza bandę szybko, albo kurwa opierdolisz bank, albo coś rozjebiesz, to kurwa wtedy zarobisz. Albo zostaniesz piosenkarzem, albo aktorem, to kurwa wtedy zarobisz. Albo zostaniesz znaną prostytutką z Brazersa, wtedy też zarobisz. Ale jak będziesz na czysto pracował, jak szary, normalny człowiek, to ty kurwa jedynie kutasa do dupy dostaniesz. Zapamiętaj te słowa. Jedyne kurwa możesz mieć motywację, czemu masz pracować normalnie jak zwykły szary człowiek, Żeby utrzymać rodzinę i dzieci, które masz. Każdy robi, co może, żeby się kurwa tylko odstresować i zapomnieć o problemach. Ale ludzie się kurwa w łebach popierdoliło od tego życia kurewskiego za małe pieniądze. Ja piję kurwa co piję, wiesz, ja piję, żeby zapomnieć. Mam wyjebane panowie na życie, życie się nie opłaca. Ja żyję kurwa dla tej Tibii, bo mnie ta gra powstrzymuje. Dobrze, że ta kurwa Tibia mnie utrzyma już dawno, bym kurwa nie żył. Nie mam kurwa punktu zaczepienia, w życiu nigdy nie miałem normalnej dziewczyny. Jedyna dziewczyna, jaką miałem, to w pierwszej gimnazjum, gdzie jeszcze przed ośrodkiem mnie nie zamknęli. Raz się całowaliśmy, ale seksu nie było, bo to pierwsza w gimnazjum, opierdol od wychowawców, patologia, wszystko, wyzwiska, cięcie żyletkami, sikanie ludziom do herbat, nawet tam było, sikałem do typa do herbaty, a on to wypijał, bo nie wiedział, co tam jest. Takie jest kurwa życie przejebane. Jest życie jak kurwa kiedyś, kurwa spuszczę bombę na Hiroshimę i chuj. Ja już nie mam sił żyć, wyjebane mam w te donacje, wyjebane mam w te życie i te donacje. Ale mówię, są milionerzy na świecie i się nie dzielą pieniędzmi. Niby wpłacają jakieś pieniądze charakterystyczne na jakieś kurwa szpitale czy coś. Ale to wszystko jest prowizorka, bo nie wiedzą, że oni tam na tym fame jebią. Będzie magik, będzie magik, podejrzewam, że będzie magik za 2 lata. Ale zanim skoczę z okna kiedyś, to powiem dla mamy, żeby się nie martwiła, bo to życie nie ma sensu, bo to jest kurwa uwolnienie się od problemów. Kliknąłem w Minecrafta i odesłało mi to na stronę, na której był film z moim nagim ojcem powieszonym na szubienicy, a pod nim było 7 niskorosłych mężczyzn przebranych za krasnoludków, którzy namiętnie ssali mu jądra. Wtedy komputer zaczął krzyczeć i pląść. Wtedy do pokoju wbiegł mój nagi ojciec, położył się na mnie i wsadził mi kutasa do mordy, mówiąc przy tym: przestań chrapać. Trzymajcie fason.